Darmowy kurs masażu erotycznego TaoMan. Pobierz już teraz na www.taoman.eu. Orgazmiczny masaż tantryczny. Co to jest i na czym polega? Orgazmiczny masaż tantryczny TaoMan to podróż do nieziemskiej, seksualno-orgazmicznej krainy rozkoszy. To wielokrotne rozbudzenie, zintensyfikowanie i naładowanie całego ciała orgazmiczną energią seksualną. Orgazmiczny masaż tantryczny TaoMan to również rozbudzenie seksualno-orgazmicznych punktów, stref, centr, ośrodków oraz wszystkich intymnych obszarów na całym ciele fizycznym i energetycznym. Orgazmiczny masaż tantryczny TaoMan to również wielokrotne nieziemskie naładowanie miłosno-seksualną wibracją. To przebudzenie seksualnej i orgazmicznej mocy. Orgazmiczny masaż tantryczny TaoMan to uzdrawiające oczyszczenie z niskowibracyjnych blokad, emocji, doświadczeń. Podczas orgazmicznego masażu tantrycznego TaoMan mogą, ale nie muszą wystąpić wielokrotne orgazmy całego ciała, zarówno te fizyczne, jak i energetyczne, oraz oczyszczająco orgazmiczny kobiecy wytrysk. Jeżeli chcesz nauczyć się online doprowadzać kobiety do wielokrotnych orgazmów oraz kobiecego wytrysku, to rekomenduję zaawansowany kurs online erotycznego masażu tantrycznego TaoMan – Orgazmiczne przebudzanie kobiet, w którym znajdziesz aż 22 lekcje wideo dotyczące kobiecego wytrysku oraz aż 25 lekcji wideo dotyczących wielokrotnych orgazmów całego ciała. A pełny kurs online zawiera ponad 500, a tak naprawdę 540 nieziemsko intymnych, praktycznych lekcji wideo dotyczących miłosnego, seksualnego i orgazmicznego przebudzania kobiet. Jeżeli chcesz natomiast nauczyć się tego wszystkiego na żywo, to rekomenduję zaawansowany kurs na żywo erotycznego masażu tantrycznego TaoMan. Wejdź na stronę i zobacz szczegóły. Jeżeli natomiast chcesz doświadczyć sesji na żywo, to polecam wejść w link odnośnie masaży tantrycznych, erotycznych TaoMan. Masaż tantryczny, co to jest?
Masaż tantryczny jest praktyką masaży, która wywodzi się z dawnych tradycji hinduistycznej i buddyjskiej tantry, znanych również jako tantryzm. Jest to forma masażu, która łączy elementy fizyczne, emocjonalne i energetyczne, mające na celu zwiększenie świadomości ciała, zmysłowości oraz rozwój duchowy. Podstawową ideą masażu tantrycznego jest harmonizacja energii życiowej, znanej w hinduizmie jako prana lub chi w tradycji chińskiej. Poprzez delikatne manipulacje ciała skupiające się na wyzwoleniu blokad energetycznych i promowaniu przepływu energii przez całe ciało. Techniki masażu tantrycznego często obejmują dotykanie ciała w sposób, który nie tylko dostarcza fizycznego rozluźnienia, ale także pobudza subtelne energetyczne centra. Poprzez wzmocnienie doświadczenia zmysłowego, masaż ten może pomagać uczestnikom w rozwijaniu świadomości swojego ciała, zwiększeniu intymności w relacjach oraz osiągnięciu stanów ekstazy lub samorealizacji. W masażu tantrycznym kluczową rolą odgrywa również świadomość i obecność, zarówno u osoby wykonującej masaż, jak i u osoby odbierającej masaż. Komunikacja werbalna i niewerbalna między masażystą a klientem jest kluczowa, aby zapewnić komfort, zaufanie i pełne zaangażowanie w doświadczenie. Warto podkreślić, że masaż tantryczny nie jest jedynie w aspektach fizycznych czy seksualnych, chociaż może zawierać elementy erotyczne, to główny nacisk kładzie się na rozwój duchowy, zwiększenie świadomości i pogłębienie intymności z samym sobą oraz ewentualnie z partnerem. Ze względu na swoje intymne i zaawansowane charakterystyki, masaż tantryczny zazwyczaj jest praktykowany w bezpiecznym i zaufanym środowisku, z wykwalifikowanym i doświadczonym masażystą, który stosuje zasady zgody, szacunku i etyki zawodowej. Orgazmiczny masaż tantryczny. Na czym polega? Orgazmiczny masaż tantryczny to forma masażu oparta na praktykach tantrycznych, które mają korzenie w starożytnych tradycjach hinduistycznych i buddyjskich. Jest to intymna praktyka, która angażuje całe ciało i ma na celu nie tylko relaksację fizyczną, ale także rozwój świadomości, zmysłowości oraz potęgowanie doznań seksualnych. W orgazmicznym masażu tantrycznym masażysta wykorzystuje różnorodne techniki, w W tym delikatne dotyki, pieszczoty, uciski oraz manipulacje energetyczne, aby pobudzić przepływ energii życiowej, nazywany praną w tradycji hinduistycznej, w ciele odbierającego masaż. Poprzez stymulację specjalnych punktów energetycznych masażysta może pomagać w rozproszeniu blokad energetycznych, które mogą powodować napięcia, stres lub ograniczać przepływ energii. Podczas sesji orgazmicznego masażu tantrycznego istotą jest głęboka obecność i zaufanie zarówno masażysty, jak i osoby odbierającej masaż. Masaż ten może obejmować różne części ciała, włączając w to strefy erogenne, ale także inne obszary, które mogą przechowywać napięcia i blokady energetyczne. Celem orgazmicznego masażu tantrycznego jest nie tylko osiągnięcie fizycznego relaksu i przyjemności, ale również rozwinięcie świadomości ciała oraz zwiększenie intensywności doznań seksualnych. Wiele osób doświadcza podczas takiego masażu głębokiego zanurzenia się w doznaniach zmysłowych, wzrostu intymności oraz pełniejszego kontaktu ze sobą i partnerem. Jednakże warto podkreślić, że orgazmiczny masaż tantryczny to praktyka wymagająca odpowiedniego przygotowania, w tym otwartości, zaufania oraz obecności profesjonalnego i doświadczonego masażysty. Właściwe wykonywanie tej praktyki może przynieść wiele korzyści, ale ważne jest także zachowanie granic i poszanowania komfortu oraz granic drugiej osoby. Orgazmiczny masaż tantryczny. Gdzie i jak się go nauczyć? Orgazmiczny masaż tantryczny to zaawansowana forma masażu, która wymaga zarówno umiejętności technicznych, jak i głębokiego zrozumienia praktyk tantrycznych oraz energetycznych. Jeśli jesteś zainteresowany nauką tej praktyki, istnieje kilka sposobów, aby się jej nauczyć. Po pierwsze, kursy i warsztaty na żywo. Wiele ośrodków i szkół oferuje kursy i warsztaty poświęcone masażowi tantrycznemu, w tym również orgazmicznemu masażowi tantrycznemu. Takie zajęcia prowadzone są przez doświadczonych instruktorów, którzy posiadają wiedzę zarówno na temat masażu, jak i praktyk tantrycznych. Profesjonalna szkoła erotycznego i orgazmicznego masażu tantrycznego, którą mogę polecić, to oczywiście mój temat kochany, czyli Tao Tantra Temple. Po drugie, indywidualne sesje z certyfikowanym masażystą. Możesz poszukać certyfikowanych masażystów specjalizujących się w masażu tantrycznym i umówić się na indywidualne sesje. Podczas takich spotkań możesz zdobyć praktyczne doświadczenie i wskazówki od profesjonalistów. Taoman Radosław Kawalerski, czyli ja, <laughs> jest certyfikowanym erotycznym masażystą tantrycznym. Zawsze trzeba uważać, kochani, na to, kogo wybieracie, więc sprawdzajcie wszystkich masażystów, bo tutaj nie chodzi tylko o papierki, certyfikaty, ale przede wszystkim o doświadczenie i jaki dany nauczyciel jest, czyli jaką osobą, jakim człowiekiem, jaką istotą jest tak naprawdę, bo to od jego energetyki zależy, jak będzie was uczyć i przede wszystkim z jaką intencją będzie was uczyć. Po trzecie, książki i materiały edukacyjne. Istnieją książki, podręczniki oraz materiały online poświęcone masażowi tantrycznemu, które mogą dostarczyć podstawowej wiedzy na temat technik, zasad i filozofii tej praktyki. Możecie znaleźć te książki w internecie, więc szukajcie. Oczywiście to będą gdzieś tam szczątkowe informacje oraz informacje, które są filtrem danej osoby. Ja też stworzyłem książki, a raczej wielkie księgi odnośnie masaży tantrycznych i one są zawsze dołączone do kursów na żywo u mnie. Po czwarte, internetowe zasoby i kursy online. Wirtualne kursy VOD i materiały edukacyjne online mogą być także przydatne w zdobyciu wiedzy na temat masażu tantrycznego. Jednak ważne jest, aby wybierać rzetelne źródła i kursy prowadzone przez doświadczonych profesjonalistów. Co mogę polecić? To oczywiście mój kurs, zaawansowany, certyfikowany kurs online erotycznego masażu tantrycznego TaoMan, orgazmiczne przebudzanie kobiet. I dla mnie to jest, kochani, najlepsza forma na naukę, że tak powiem, w domu i praktykowanie na różnych kobietach albo na swojej tylko partnerce, ponieważ kurs tworzyłem aż 5 lat i to jest przeogromny projekt i tam jest wszystko krok po kroku pokazane bardzo szczegółowo od strony technicznej, praktycznej i realnej przede wszystkim. Więc gdybym ja miał kiedyś zaczynać i od takiego kursu zacząć, to naprawdę skróciłbym sobie wiele, wiele, wiele lat, że tak powiem, swoich doświadczeń i sprawdzania wszystkiego odnośnie prób i błędów. Więc mocno polecam, tam są kursy, wejdźcie sobie, też jest do pobrania kurs darmowy, zobaczcie, jaka jest forma przekazywania wiedzy i polecam, kochani, Wam kurs drugiego stopnia, bo tam jest wszystko od A do Z pokazane, cały proces przebudzania seksualnego i orgazmicznego kobiety poprzez erotyczny masaż tantryczny TaoMan. Po piąte, szkolenia i seminaria. Niektóre seminaria i wydarzenia poświęcone rozwojowi osobistemu lub seksualności mogą także zawierać warsztaty dotyczące masażu tantrycznego jako elementu praktyk rozwoju osobistego i zwiększania świadomości ciała. TaoMan Radosław Kawalerski, certyfikowany erotyczny masażysta tantryczny oraz seksualny bioenergoterapeuta, obecnie mistrz bioenergoterapii, Uczestniczył w wielu szkoleniach, seminariach i warsztatach. Tak, kochani, ja już uczestniczyłem w wielu szkoleniach, w wielu warsztatach i mam bardzo duże doświadczenia szkoleniowe na zasadzie, że ja pobierałem nauki od kogoś. I druga sprawa, że ja mam bardzo dużo doświadczenia w prowadzeniu tego wszystkiego i też uczenia ludzi. Więc jeżeli macie ochotę, polecam też tutaj zgłosić się do mnie poprzez formularze na kursy na żywo. I to są zazwyczaj kursy indywidualne, praca 1 na 1, bo wtedy naprawdę możemy się mocno skupić na tobie i na indywidualnym procesie nauki ciebie. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na autentyczność i profesjonalizm osób prowadzących szkolenia oraz nauczycieli. Wybieraj zaufane i godne polecenia źródła, aby zapewnić sobie bezpieczną i wartościową naukę masażu tantrycznego. I tutaj, kochani, to jest bardzo ważne, na kogo traficie, bo jak traficie na nieodpowiednią osobę z nieczystymi intencjami, a tutaj chodzi o nauki też spraw energetyczno-duchowych, no to możecie sobie i innym później zrobić krzywdę, więc musicie naprawdę na wiele sposobów sprawdzić daną osobę, czy ją czujecie i czy czujecie to, co ona do was mówi tak naprawdę. Więc z mojej strony to tyle. Polecam. Przetestujcie sobie, kochani, moją wiedzę w darmowych kursach. Linki macie pod filmikiem i co wam mogę życzyć? Oczywiście rozkosznego dnia i rozkosznej praktyki. TaoMan, Radosław Kawalerski.